Cześć, dziś zapraszam na przepyszne, mięciutkie i puszyste ciasto drożdżowe z rabarbarem. Jest to połączenie delikatnego, maślanego ciasta oraz kwaskowatego rabarbaru i przepysznej, chrupiącej kruszonki. Całość tworzy niezapomniany, smakowity miks. Zapraszam. 25 g świeżych drożdży pokrusz, dodaj 2 łyżki cukru i całość wymieszaj do momentu, aż drożdże się rozpuszczą i utworzą taką w miarę płynną całość. Następnie dolej pół szklanki ciepłego, niegorącego mleka i dodaj 3 łyżki mąki. Wszystkie składniki do przygotowania rozczynu używam z tych składników, które wcześniej przygotowałam sobie do ciasta. Całość wymieszaj i odstaw na 10-15 minut, aby rozczyn podwoił swoją objętość albo przynajmniej na wierzchu utworzyły się takie lekkie bąbelki, no i żeby zrobił się wyraźnie gęstszy. Jeśli chcesz, do tego ciasta możesz użyć również drożdży suchych. Potrzebne będzie jedno opakowanie, czyli 7-8 gramów. Drożdże suche po prostu wsyp do ciepłego mleka i całość wymieszaj, następnie odstaw na 10 minut, aby troszkę drożdże namoczyć. Następnie te drożdże razem z mlekiem wlej do mąki i do reszty składników. Jeśli Twój rozczyn się nie podnosi, oznacza to, że drożdże nie działają tak jak potrzeba i całość trzeba zacząć od nowa z nowymi drożdżami. Przetestowanie drożdży jest właściwie jednym z powodów głównych, dla którego robi się rozczyn. Ok, kiedy widzisz, że rozczyn już zaczyna rosnąć, wówczas 3 duże jajka, ja używam tutaj jajek w rozmiarze L, pół szklanki cukru i cukier waniliowy lub wanilinowy. Wsyp do jednej miski i ubijaj całość na puszystą masę, tak od 3 do 5 minut. Następnie do misy miksera przesiej 3 pełne szklanki mąki pszennej, najlepiej typu 500-550, to jest pół kilograma, minus oczywiście to, co dodałeś do rozczynu. Dodaj ubite jajka z cukrem, no i cały wyrośnięty rozczyn. Ciasto wyrabiaj 10 minut na średnich obrotach. Oczywiście jak każde ciasto drożdżowe możesz, jeśli nie posiadasz miksera planetarnego, ciasto wyrobić również ręcznie. Po 10 minutach dolej jeszcze 100 gramów rozpuszczonego i lekko przestudzonego masła. Masło może być ciepłe, nie powinno być gorące. Po dolaniu masła ciasto wyrabiaj kolejne 5 minut. Gotowe ciasto przykryj ściereczką, ja je wcześniej przełożyłam jeszcze do drugiej miski i zostaw do wyrośnięcia na godzinę, półtorej, nawet do dwóch. Generalnie ciasto powinno podwoić swoją objętość, a to w jakim czasie to zrobi, zależy przede wszystkim od temperatury otoczenia. Jeśli więc Ci się śpieszy i chcesz przyspieszyć cały proces, mam taki patent, mianowicie nagrzej piekarnik do najniższej możliwej temperatury. U mnie to jest 40 stopni. W momencie, kiedy piekarnik będzie już nagrzany, wówczas wyłącz go i wstaw tam ciasto do wyrastania. Na pewno to przyspieszy cały proces. Uwaga, jeśli Twój piekarnik osiąga wyższą temperaturę, na przykład 50-60 stopni, Wówczas nagrzej go do tej temperatury, ale przed włożeniem ciasta otwórz drzwiczki, aby lekko ochłodzić, ponieważ 50-60 stopni to jest trochę za dużo dla ciasta drożdżowego. Najlepsza jest właśnie taka temperatura w okolicy 35-40 stopni do wyrastania. W międzyczasie, jak ciasto wyrasta, możesz przygotować rabarbar. Ja tutaj mam około 1 kg świeżego rabarbaru. Rabarbar umyj dokładnie w zimnej wodzie. Następnie obetnij końce i pokrój go na kawałki takie 1-2 cm. Rabarbaru nie musisz obierać, chyba że ma bardzo brzydką skórkę, wówczas można go obrać. Gdy ciasto już wyrośnie, przełóż je do wyłożonej papierem blachy. U mnie ta blacha ma wymiary 20 na 30 cm, można też użyć nieco większej blachy 24 na 35 cm. Ciasto wtedy będzie po prostu nieco niższe, no i będzie się też nieco krócej piekło. Gdy wyrównasz z grubsza ciasto, na wierzchu ułóż rabarbar. Ja nie zużyłam całego, ponieważ było go bardzo dużo, ale jak ktoś lubi, to można wyłożyć nawet cały. Ja wyłożyłam tak mniej więcej 3/4, czyli oceniam, że około 600-700 gramów gotowego już przygotowanego rabarbaru. Ciasto w blaszce przykryj ponownie ściereczką i odstaw znów do drugiego wyrastania. Tym razem tak 40-50 minut i znów to jest taka sama sytuacja, w zależności od temperatury otoczenia ciasto wyraźnie powinno się podnieść i zwiększyć swoją objętość. W międzyczasie, jak ciasto wyrasta, nagrzej piekarnik do 180 stopni bez termoobiegu lub 165 z termoobiegiem. No i jeszcze kruszonka, czyli 100 gramów w miarę miękkiego masła, 200 gramów, czyli 1 i 1/4 szklanki mąki dowolnego typu, chociaż najlepszy byłby tak naprawdę 450 i 100 gramów cukru, czyli mniej więcej pół szklanki. Składniki kruszonki umieść w misce i palcami rozdrabniaj wszystko mieszając, aż powstaną grudki. Generalnie tej kruszonki jest całkiem sporo, ponieważ rabarbar jest dosyć kwaśny, a ja go nie słodziłam. Ale oczywiście jeśli chcesz mniejszą ilość kruszonki, wolisz kwaśniejsze ciasto, wówczas możesz zrobić połowę porcji. Kiedy piekarnik się nagrzeje, a drożdżówka już wyrośnie, posyp jej wierzch obficie kruszonką i ciasto od razu wstaw do piekarnika. Drożdżówkę piecz na drugim poziomie od dołu przez mniej więcej godzinę, w niektórych wypadkach może być nieco krócej, na przykład około 50 minut, w niektórych przypadkach dłużej, to wszystko zależy od piekarnika. Jeśli pieczesz w większej blaszce, tak jak mówiłam wcześniej, wówczas zdecydowanie będzie to krótszy czas pieczenia. Jednak zawsze, zanim wyjmiesz ciasto z piekarnika, sprawdź patyczkiem, czy jest upieczone w środku. Patyczek powinien wychodzić suchy, a właściwie w tym wypadku, ponieważ jest tam rabarbar, to nie tyle suchy, co generalnie nieoblepiony mokrym ciastem. Upieczone ciasto od razu wyjmuj z piekarnika, nie zostawiaj go w piekarniku, aby go nie wysuszać niepotrzebnie. Ponieważ jest to ciasto drożdżowe, to zostaw je do takiego prawie całkowitego wystudzenia, zanim zaczniesz je kroić i jeść. Wierzch oczywiście dodatkowo możesz jeszcze posypać cukrem pudrem. Smacznego!
A już od dzisiaj do końca tygodnia z okazji Dnia Matki produkty w sklepie Orchideli są w promocyjnych cenach. Kup prezent dla siebie lub swojej mamy już teraz, a my zapakujemy go ładnie dla Ciebie i masz gotowe rozwiązanie. Zapraszam, sklep.orchideli.com.